Dzień dobry, nazywam się Radosław Piekarniak. Prowadzę gospodarstwo sadownicze w miejscowości Gołębiów w gminie Jasieniec w powiecie grójeckim. Zajmuję się sadownictwem od 15 lat i wspólnie z małżonką uprawiamy kilka gatunków sadowniczych, między innymi jabłonie, których przeważającą częścią naszego gospodarstwa właśnie są jabłonie. No i w latach poprzednich mieliśmy po prostu usprawnienie zbioru przez platformę ciągnioną i wagoniki, tak zwane wózki sadownicze. Ale od roku ubiegłego, to znaczy 21, udało nam się pracować na kombajnie firmy Gruner. Jest to maszyna prototypowa, którą naprawdę kupiliśmy jako pierwsi. Zaufaliśmy panu Edmundowi Kowalskiemu, który jest producentem.
Zbiór owoców, zbiór naszych jabłek w naszym gospodarstwie od 2 lat prowadzimy dzięki kombajnowi marki Gruner. Posunęliśmy się do zakupu tego, bo zależało nam bardzo na usprawnieniu pracy i przede wszystkim na tym, żeby był ten zbiór i szybszy, i bardziej mechaniczny, na tyle, na ile jest to możliwe.
Dążyliśmy do ułatwienia zbioru, jak również do obniżenia kosztów jednostkowych, ponieważ ostatnimi czasy bardzo zdrożała ta nasza siła robocza, która tutaj jest nieodzowna. No i przez tą pracę z kombajnem widzimy jakieś 20-30% poprawę w jakości, w ilości zbioru dziennego.
Dzięki kombajnowi przy obłożeniu od 8 do 12 osób maksymalnie jesteśmy w stanie zerwać w ciągu jednego dnia, przeliczając na osobę od 7 do 10 skrzyń. Jest to bardzo duża i zadowalająca ilość na tą chwilę możliwości zbioru, jakie mamy i zarówno w nasadzeniach, jak i możliwości do zebrania każdego dnia. Na pewno sama maszyna jest na tyle już dopracowana i spełnia bardzo nasze oczekiwania. Sam zbiór jest naprawdę typowo mechaniczny, poza zrywaniem, nie ma obciążenia fizycznego takiego pracowników, a przez to i wydajność wzrasta. Jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. I sama współpraca z firmą Gruner, tak, jest naprawdę zadowalająca, nie ma problemu tutaj z jakimkolwiek serwisem czy z pytaniami. Często, gęsto, nawet i bardzo rano, czy późno wieczorem nie mamy takiego problemu, żebyśmy mogli nawiązać rozwiązać jakiekolwiek problemy, tak? Sam kombajn w aspekcie technicznym jest bardzo przystępny i dla osoby obsługującej, jak i dla pracownika, który na nim pracuje. Ma bardzo dużo takich fajnych rzeczy, których nigdy ja nie zauważałam i nie uważałam, że są potrzebne. I tu na przykład ta oś rozsuwna tylnia, która bardzo pomaga przy kolejnach, tak? Kiedy mamy kolejny w sadzie, jest to bardzo, bardzo przydatne, bo bez problemu możemy przejechać po takim trudnym, grząskim terenie.
Następna rzecz, każdy jeden podest jest wysuwny, tak samo do góry, do dołu, na boki i każdy jest sterowany niezależnie, także każdy pracownik ma możliwość pracy tak, do siebie i do wysokości.
Dostosowaną wysokość. Dostosowuje.
No i oczywiście możemy to dostosować tak samo do rzędów i do nasadzenia, jakie mamy, tak i do możliwości ich pracy i wydajności. Następną rzeczą taką bardzo fajną jest to oczywiście, że rękawy są ruchome, niezależna ich prędkość jazdy jest tak, że ile osób by ich nie było, tak jest to wystarczalne i daje oczywiście ekonomiczne względy tutaj też, tak? Sam zbiornik na przemysł, który jest na górze, tak samo ta część zbierana z góry z sadu jest od razu jak gdyby sortowana bez odkładania jabłek przemysłowych na ziemię i ponownego ich zbioru.
Pod drzewa. Elementy ruchome, których w kombajnie jest bardzo dużo, wszystko jest wykonane z jakościowego plastiku, takiego gumopodobnego, który właśnie ochrania przed otarciami, uszkodzeniami mechanicznymi. Można powiedzieć na własnym przykładzie, że nie zdarza się, żeby poszły jabłka do skrzyni przecięte czy jakieś pogniecione.
Uszkodzone.
Po prostu jest to dobrze wykonane, w dobrym takim pomyśle.
Żaden z podajników, który jest w kombajnie, nie powoduje żadnych uszkodzeń na jabłkach, ani odgnieceń, ani otarć, ani przecięć. Wszystko jest jakby ze sobą powiązane w taki sposób, że jakby jabłka nie mają możliwości kontaktu jedna z drugą w ten sposób, aby się obijały. Także nie ma tu żadnych uszkodzeń typowo mechanicznych przy zbiorze, tak?
Gruner też w swoim rozwiązaniu wykorzystał wiele czujników, które pomagają właśnie w sterowaniu całej maszyny, nawet ze względu na bezpieczeństwo, że jeśli ktoś by tam, nie daj, gdzieś się mógł wkręcić czy przyciąć, nie ma takiej możliwości. Wszystko jest po prostu, wyłącza się automatycznie.
Tak, jest wiele osłon, które nie dają takich możliwości. Tak samo z każdej jednej części kombajnu jest możliwość wyłączenia go w ten sposób, że wszystko się unieruchamia i jakby kombajn staje niezależnie od tego, niezależnie od prowadzącego go, tak? Tylko każdy pracownik jest w stanie unieruchomić ten kombajn w sposób niezależny od prowadzącego. Kierowca kombajnu nie tylko wykonuje samo kierowanie i obsługę kombajnu i zdejmowanie skrzyni, ale również ma możliwość rwania. Sama obsługa jest na tyle prosta, że bez problemu jest w stanie zarówno rwać, jak i obsługiwać ten kombajn.
Mamy zamiar dokupić platformę, która jest montowana też na podstawę, na bazę tego kombajnu. Demontuje się do tego elementy służące do zbioru, a platforma po prostu ma zasięg wtedy do 2,60 od ziemi, a rozkładanie na boki jest zasięg jej pracy od 2 do 3 metrów. I to jednocześnie by nam służyło do rozciągania sieci w przyszłości gradowych, jak również do pielęgnacji górnych partii drzew w jabłoniach, Do zbioru śliw, bo też posiadamy. Także byśmy chcieli po prostu sobie wykorzystać tą maszynę w pełni po takim zakupie.
I cięcia zimowego. Oczekujemy następnych nowinek w tej maszynie.